Zostanie tylko nazwa. Urząd Premiera Rządu Izraela wydał oficjalne oświadczenie, że kraj spodziewa się ataku z powietrza. Gazety pełne są wykresów, na których czerwone strzałki kreślą kierunki natarcia wroga. Atmosfera tężeje. Odliczamy ostatnie godziny spokoju. W zasadzie nie wiadomo, jak się bronić. Pewne jest, że szarańcza uderzy z zachodu, a z Ogrodu Tysiąca Róż zostanie tylko nazwa. No może przetrwają olbrzymie proporce reprezentujące wielkich tego świata, którzy przybywają wyrazić poparcie dla polityki Izraela. Kroje flag wskazują, że we wspólnym froncie stoją Aruba, Gwinea Bissau i Mikronezja. Z meczetów pozdejmowano choinki, a migoczące światełka produkcji chińskiej schowano w skrzynie. Wielbłądy strojne w pluszowe poroża à la renifer przypominają, że nie tylko skończył się Ramadan, ale nadchodzi Boże Narodzenie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Góry zimą nie są przyjazne. Chmury, wiatr i chłód skłoniły mnie do ustanowienia nowej relacji z komputerem. Ma poczwórnie znaczoną klawiaturę. Na biało litery łacińskie, na niebiesko hebrajskie, na zielono arabskie i na czerwono rosyjskie. Traktuję go jak starego znajomego. Sprawdzam, jak się miewa, wymieniamy grzeczności. Kiedy uporczywie odmawia potwierdzenia, że ktoś o mnie na tym świecie jeszcze pamięta, żegnam się z nim wielce obrażony. Jeszcze chwila, a przyjmę taktykę Czesława Miłosza w Paryżu. Sam będę słał listy do siebie. Prawdziwe listy ze znaczkiem i urzędową pieczątką przyjmuję pod adresem domu szpitalnego Krzyżowców, w którego 800-letnich murach pomieszkuję. Nir Spridinos, ćwiartka chrześcijańska, numer 35, Stare Miasto, Jerozolima, Izrael.